There's a party going on right.
Na Vinted wrzuciłam nowe rzeczy, także mam nadzieję, że już niebawem znajdą one nowych właścicieli. Robiłam przed chwilą porządki, e, także mam nadzieję, że te rzeczy, które wrzuciłam, Wam się spodobają. To są naprawdę bardzo takie fajne, jakościowe ubrania. Aplikacja Vinted jest darmowa do pobrania, e, jest naprawdę bardzo prosta w obsłudze, e, także wrzucam Wam tutaj link, obserwujcie moją szafę. Ubrania, które na pewno znajdziecie, to taki komplet fajny na wiosnę, lato, sweterek, kombinezon dla dziecka nowy. E, tutaj komplet, taka bluzeczka hiszpanka z, ze spódniczką. Ta spódniczka jest fajna, bo ona jest mm, jako takie shorty. E, kamizelka Luki, no sporo rzeczy tam fajnych znajdziecie, także klikajcie w link, obserwujcie moją szafę.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.